Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki wywiad, taką rozmowę z Radkiem Zaleskim, Bull and Bear na Twitterze, możecie go dobrze kojarzyć, tutaj wklejam Wam jego Twittera, który pracuje obecnie w projekcie Mystra i wziąłem tutaj z nimi współpracę z tego powodu, że jest to dość ciekawy projekt, który buduje fajne SocialFi oraz fajne narzędzie dla community oraz dla projektów. No i dodatkowo na zakończenie odcinka będzie tam parę alf ciekawych na temat airdropów lub różnych akcji, na których będziecie mogli po prostu skorzystać. Więc wydaje mi się, że to będzie ciekawy temat, Wam się spodoba, więc zapraszam do odcinka. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie.
Hej, cześć, witam Ciebie.
No i co, myślę, że możemy tutaj przejść do pierwszego pytania. Jakbyś mógł tutaj opowiedzieć trochę o waszym projekcie, o tym, co budujecie, bo widziałem, że właśnie budujecie fajne narzędzie multichainowe, narzędzie dla community, dla projektów, więc jakbyś mógł chwilkę o tym opowiedzieć, co dokładnie budujecie i jak community może na tym w ogóle opisać swój projekt. O.
Wiesz, może zacznę od tego, o co też ludzie pytają, czyli generalnie jakbyś mógł po prostu streścić nam, czym jest Mystra. No i takie pytania właściwie często spotykamy. Więc generalnie można powiedzieć, że oczywiście w jednym wyrazie tego nie zrobię, tak, ale Mystra jest taką platformą SocialFi, taką multichainową platformą, która agreguje też różne narzędzia DeFi i to wszystko jest po to, żeby wspierać tutaj całe społeczności, zwykłych userów, no i twórców też. Czyli generalnie, jak widzisz, nie jestem w stanie tego streścić w dwóch, trzech wyrazach. Ponieważ Mystra jest taką bardzo rozbudowaną platformą, która zawiera narzędzia zarówno dla zwykłych użytkowników, jak i dla całych projektów, które chcą budować się ogólnie. No i też jest fajna sprawa, że możemy <clears throat> integrować całe sieci tutaj, nie? Czyli generalnie na przykład integrując nowy blockchain, który wychodzi, możemy dać mu ekspozycję na społeczności, które już mamy tutaj z różnych chainów oraz możemy po prostu w łatwy sposób otworzyć mu taką furtkę na inne chainy, które też są zintegrowane z naszą platformą Mystra tutaj. Tak więc jak tutaj na stronie teraz pewnie widzicie, mamy te narzędzia wypisane, tak? Tam jest dosyć sporo, bo są takie narzędzia standardowe, jak chodzi o DeFi typu właśnie DEX, Swap, są bridge, tutaj taki cross-chainowy bridge właśnie multichainowy, będzie cały marketplace, będą jeszcze inne ciekawe elementy właśnie z obszaru takiego SocialFi też, ale też nie chcemy, żeby, wiesz, Mystra była kojarzona z czymś takim, że to jest po prostu jakiś taki, nie wiem, friendtech, tak? Na przykład ktoś słyszy SocialFi, myśli, aha, friendtech, tak? To nie o to chodzi kompletnie. Po prostu jest to jeden z elementów, które w połączeniu jeszcze z innymi takimi modułami, tak? Tak właśnie chodzi o te narzędzia DeFi, czy w ogóle całe gotowe takie bezkodowe, powiedzmy, bloki do budowania. Jak to wszystko po prostu połączymy, to mamy taki, wiesz, multi-combine do wielu rzeczy, tak, jednocześnie.
Jasne, jasne. Czyli chcesz mi powiedzieć, że tutaj używacie dużo chainów, będziecie dodawać w przyszłości kolejne chainy właśnie pod swoją platformę?
Tak jest, znaczy na ten moment, jak będziemy startować z platformą, no to jakby w momencie startu będziemy mieli 6 chainów, to będą chainy EVM-owe, ale też chainy, które nie są w standardzie EVM-a, czyli na przykład to będzie Casper, oprócz tego mamy właśnie Polygon, mamy Ethereum, będzie Binance Smart Chain, będzie Arbitrum
I Cronos widzę jeszcze na stronce.
i Cronos jeszcze, dokładnie, tak właśnie, teraz też patrzę.
Okej, no to dobrze.
Tak, jest.
Właśnie fajnie się cross-chain, multi-chain się rozwija, to jest ciekawy trend, duże, duże pieniądze tutaj VC inwestowały, także no jest to ciekawy tutaj trend. No i też mówisz właśnie, wspominasz o ruchu SocialFi. No FriendTech zrobił naprawdę duże zamieszanie, a prawda jest taka, że ta aplikacja chyba, no dobrzy programiści byli w stanie ją zrobić 2 tygodnie i tam nie było nie wiadomo co, tam był tylko marketing, można powiedzieć.
Tak, wiesz, tak patrząc, to jest bardzo, bardzo ograniczone. Na przykład to, co my tutaj oferujemy, to jest powiedzmy kierowane nie tylko, ale tak powiedzmy głównie dla nowych użytkowników, czyli dla takich, którzy, wiesz, wchodzą po raz pierwszy w ogóle w świat krypto, nie mają pojęcia w ogóle, jak zacząć z tym krypto, o co chodzi. No i właśnie z pomocą tutaj, czy naprzeciw im właśnie wychodzi Mystra, która pozwala na przykład na utworzenie swojego konta, tak? Czyli tworzysz sobie swój profil na naszej platformie i na przykład tu jest taka ciekawostka, możesz go stworzyć jako standardowy Web2 użytkownik, czyli mam maila, bo jeszcze nie wiem w ogóle, czym są jakieś kryptoportfele, także tworzę ten profil używając maila i dopiero później możemy też przeprowadzić się przez taki proces tego, żebyś sobie jakiś w ogóle portfel krypto stworzył i na przykład mamy też <clears throat> współpracę z Aritem, którzy przygotowali dla nas taką specjalną, czy specjalne pod nas takie rozwiązanie, gdzie mamy bramkę właśnie on-ramp póki co, tam off-ramp też będzie oczywiście za jakiś czas planowane, także jest to taka, myślę, fajna, fajna ciekawostka, czyli po prostu wchodząc do nas, kupujesz sobie bezpośrednio za fiaty, tak, czy nie wiem, płacąc na przykład kartą kredytową, Google Pay, Apple Pay czy Blikiem, kupujesz sobie krypto, tak, i teraz pytanie, co mogę zrobić z tym krypto? No na przykład mogę sobie to krypto wymienić, tak, używając tutaj tego naszego DEX-a na przykład, albo mogę na przykład to krypto zastejkować też, używając tutaj tych naszych odpowiednich takich tooli DeFi, tak, lub na przykład, jeżeli posiadam tutaj tak zwany Mystra Premium Pass, który Cię uprawnia do korzystania ze wszystkich funkcjonalności platformy, mogę na przykład wziąć udział w alokacji środków do budujących się projektów, które są inkubowane u nas na platformie bezpośrednio.
Czyli tak można powiedzieć, że po prostu mogę te środki w taki sposób sobie wykorzystać, nie? Bo to jest jakby też jeden z elementów platformy Mystra, czyli taki, nie chcę powiedzieć sam Launchpad, bo to jest takie bardzo, bardzo mylące, myślę, bo to nie jest jakby sam Launchpad, to jest po prostu taki też inkubator, gdzie projekty, które mają jakiś pomysł, mogą sobie po prostu do tego inkubatora wejść i dostają też od nas takie pełne wsparcie. Czyli na przykład masz pomysł, ale nie wiesz dokładnie, jak masz go zrealizować, bo na przykład brakuje ci takich umiejętności programistycznych, tak, albo na przykład nie masz w ogóle społeczności, no to idąc tutaj na platformę Mystra dostaniesz tą pomoc, dostaniesz takie gotowe bloki bezkodowe, z których po prostu budujesz sobie, no nie wiem, załóżmy masz ochotę zrobić airdrop dla swoich tam użytkowników, no to potrzebujesz toola, który będzie w stanie ci rozesłać smart kontraktem tutaj do jakichś tam uprawnionych walletów, nie? Coś takiego na przykład musiałbyś sobie na przykład to sam stworzyć, tak? U nas dostaniesz to i wiele, wiele innych takich różnych modułów, dzięki którym będziesz mógł od razu budować bez takiego ograniczenia większego, nie?
Okej, czyli z perspektywy projektu opłaca mi się po prostu tutaj używać waszej platformy, a bo ja też przyznam, tutaj pracowałem w kilku projektach i tak dalej i na przykład zrobienie DAO governance, no to to jest coś, co wiele projektów robi i to jest napisanie kodu, nie jest to już skomplikowane, bo jednak te kody są open source, no ale rzeczywiście dzięki wam nie muszę poświęcać moich programistów na tworzenie DAO u siebie, tylko mogę powiedzmy za pomocą waszych bloków czy waszych narzędzi, tu tylko nie tylko DAO wchodzi w grę, mogę po prostu z tego skorzystać i dostarczyć swojemu community danego narzędzia, nie poświęcając na to zasobów, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tutaj o to chodzi. <clears throat> Właśnie tak jak wspomniałeś, to taki DAO jest też jednym z elementów naszej platformy i to jest o tyle ciekawe, bo ten DAO jest już takim, ja myślę, taką formą tej takiej jakby budowania takiego zaangażowania właśnie w kierunku takiego SocialFi'a, tak? Czyli po prostu już wiesz, ludzie mogą mieć jakiś wpływ na coś, czują to, że po prostu mogą tutaj jakoś w takie interakcje wchodzić, że mogą coś tutaj po prostu już robić tutaj z tymi tokenami. I na przykład jest, myślę, taka jeszcze ciekawostka, że my tutaj na platformie Mystra chcemy, żeby użytkownik sobie stworzył profil, ale chcemy to zrobić dlatego, że my będziemy przyznawać punkty, czyli mamy tam kilka różnych takich metryk, one są tak dosyć rozbudowane, można powiedzieć, gdzie na przykład jeżeli chcesz ten swój profil jak gdyby uzupełnić, to na przykład łączysz sobie swoje konto twitterowe z naszym profilem i na przykład za to dostajesz punkty, tak? Czy łączysz na przykład swojego Discorda, Telegrama i tak dalej, dostajesz punkty. No i jesteśmy w stanie śledzić Twoją aktywność w takich social mediach i na podstawie tego, co tam robisz, możemy Ci przyznawać dodatkowe punkty. No i na przykład jest to jedna z opcji, że nie wiem, projekt, który by się launchował, zależy mu na przykład na aktywnej społeczności, no to może tych, którzy mają na przykład w tym rankingu są wyżej, z uwagi na to, że są bardziej aktywni. Widzisz, na przykład to jest to, że to DAO jest wtedy takie bardziej, bardziej uczciwe, nie? Czyli nie polega na tym, że ten, kto ma więcej tokenów, ma grubszy portfel, ma więcej do powiedzenia od razu, tylko jeżeli jesteś aktywny, to twój udział w tym wszystkim rośnie. I na przykład jeżeli masz tych punktów dużo, to taki projekt jest na przykład w stanie zaoferować na przykład większą alokację tutaj w tym inkubatorze. Nie? Powiedzmy, jest to jedno z takich opcji może, tak?
Okej, no to czyli takie znowu Galaxy, można porównać to troszeczkę, tylko w połączeniu z Friendtechem i tak jak powiedziałeś, że to są narzędzia dla projektów, aby projekty mogły po prostu łatwo tworzyć, budować community, czy powiedzmy no nie marnować tych zasobów. To dwa takie pytania. Pierwsze, jak długo działacie już nad platformą i kiedy możecie ją wylaunchować? I drugie takie pytanko, im więcej wy macie projektów, im więcej projektów właśnie będzie z wami współpracować, to co wy na tym zyskujecie jako Mystra? Albo co wasze community na tym zyska?
To znaczy tak, my tutaj nad platformą Mystra pracujemy już jakieś ponad 2 lata, tak właściwie, nie? Tylko oczywiście jest to robione w ciszy, tak, to nie jest tak, że wiesz, już tu wcześniej było coś tutaj mocno ogłaszane i jakby na ten moment startujemy z pokazywaniem tego, co tam już stworzyliśmy. Mieliśmy już pierwsze beta testy, tam też kilkaset osób wzięło w nich udział, tam kilka osób wynagrodziliśmy za aktywność. Oczywiście teraz w ciągu kilku tygodni planujemy uruchomić jeszcze raz te testy. Zobaczymy jeszcze, jak to dokładnie zrobimy, czy to będzie forma testnetu, czy już może po prostu coś bardziej zaawansowanego, ale generalnie sam taki go live już tej produkcyjnej formy tej platformy jest planowany na pierwszy kwartał 2024, czyli generalnie w ciągu tych, no powiedzmy kilku, kilku miesięcy. Mamy teraz grudzień, no to tak jak powiedziałem, pierwszy kwartał mniej więcej chcemy już ruszyć tutaj z tym wszystkim, nie? Tak w pełni. Pytałeś też, co tutaj Mystra zyska na tym, że będziemy mieli większą ilość projektów. No właśnie to, że nasz jak gdyby ten, wiesz, model biznesowy polega na właściwie takich trzech filarach, tak? Pierwszym z tych filarów jest właśnie kwestia fee, tak? No bo za każdą taką akcję, wiesz, będziesz na przykład listował projekt, no to będziemy pobierać jakąś tam bardzo, bardzo małą opłatę za to, nie? Czyli jakby to pozwoli nam dalej finansować i rozwijać nasz projekt. Druga kwestia finansowania Mystry to jest właśnie sprzedaż tych premium passów, które służą po prostu do takiego pełnego dostępu do wszystkich funkcjonalności platformy, no ale też będziemy się starać tutaj o takie różne inne formy wsparcia w postaci na przykład grantów, nie? Także generalnie jest tak przemyślane, żeby ten model zapewnił tutaj stabilność i rozwój projektu, nie?
Dobra, a powiedz mi, bo wspomniałeś właśnie, że z Ariten współpracujecie. W ogóle to bardzo fajne, że tutaj zależy wam na współpracy, żeby w ogóle po prostu ludzie z Web2 też byli w stanie w sobie w to wejść, żeby ta adopcja była, no bo tak jak powiedziałeś, nie każdy projekt, nie każdy użytkownik jest ten portfel będzie już posiadał i ta adopcja, ułatwienie im tego wejścia uważam, że jest ważne. No a to też otwiera was na potencjalne firmy, które będą chciały budować jakieś swoje community wokół i krypto, NFT, Ale jednocześnie nastawić się na Web2, no i tutaj jeżeli z wami podejmą współpracę, no to ja to przynajmniej widzę bardzo pozytywnie, że jakiś duży podmiot jest w stanie właśnie z wami współpracować, bo Web3 sobie user każdy da radę, no ale Web2 user nie każdy jest w stanie wejść, a dzięki wam jest to powiedzmy bardzo, bardzo możliwe. Jakbyś mógł trochę opowiedzieć też, jakich macie partnerów, bo widzę, że macie bardzo mocną współpracę właśnie z Casprem, to jest też na pewno na plus.
Tak.
Ariten, czy coś tutaj jeszcze działacie i macie jakichś mocnych?
Znaczy, powiem tak, na ten moment nie mogę Ci jeszcze więcej jakby powiedzieć. Myślę, że z czasem będziemy tutaj te ogłoszenia robić, bo też prowadzimy różne rozmowy na ten moment. Tam jeszcze generalnie z Dot Oraclem, jak możesz zobaczyć na stronie.
Mhm.
Stabli tam jeszcze było, znaczy generalnie tych partnerów mamy tutaj na stronie wypisanych, ale oczywiście oprócz tego dojdą na pewno nowi, tylko tak jak powiedziałem, na ten moment nie mogę na razie jeszcze nic więcej powiedzieć, także pewne rzeczy muszą się na ostatni guzik dopiąć i wtedy będziemy mogli tutaj dalej.
No właśnie liczyłem, że uda mi się jakąś alfę wyciągnąć, ale jak mówisz, że...
Jeszcze nie, jeszcze troszeczkę, ale
Bo coś tam słyszałem off-topowo, no ale powiedzmy, no jak ty mi nie powiesz oficjalnie na nagraniu, no to ja nie sprzedam.
jeszcze póki co, nie, póki co jeszcze nie mogę tego zrobić niestety.
<laughs> Okej, dobra.
Ale już, jak mówią w krypto, wkrótce, soon, ok?
<laughs> Soon, no to to jest nasze ulubione słowo w krypto.
Dokładnie.
No ale cieszę się, że właśnie powiedziałeś też o tym, że platforma będzie miała launch w następnym roku, czyli w Q1. No to styczeń, luty, marzec to czekamy tutaj na...
Kwestia 3-4 miesięcy plus minus, nie?
Mhm.
Także generalnie powiedzmy, że to już jest na takim bardziej zaawansowanym poziomie, tak?
Okej.
To nie jest coś takiego, że my teraz jak gdyby, wiesz, nie wiem, będziemy dopiero budować to wszystko i to jeszcze potrwa kolejny, nie wiem, rok, 2, 3 lata. Nie, nie, nie. To już jest taki moment, że jest to bardzo zaawansowane tutaj. Także mówię, tak już będziemy teraz to testować w ciągu nadchodzących tam powiedzmy kilku tygodni, no to już jest to, że mamy, oczywiście jak ten, powiedzmy te testy na platformie Mystra ruszą, tam nie będzie jeszcze totalnie wszystkich modułów, tak, jak gdyby te takie bardzo podstawowe, to będziemy testować, a potem w bardzo krótkim czasie też będziemy implementować tutaj te pozostałe, typu właśnie ten inkubator, czy na przykład taki Web3 chat, czy generalnie taka opcja do budowania tak zwanych gildii, czy takich po prostu zrzeszeń, tak, bo jakby też jedna z takich powiedzmy właściwości Mystry jest taka, że my chcemy dać użytkownikom, czy normalnym takim ludziom, tak, opcję tego, żeby mogli się w takie swoje mini venture capitals tutaj formować, tak, czyli masz kilku znajomych, możecie sobie stworzyć taką gildię, macie na przykład wspólne jakieś środki, możecie tutaj jakoś to tam sensownie alokować, nie? Czyli generalnie to też jakby zmniejsza taką barierę jak chodzi o zdobywanie finansowania tutaj dla projektów.
Okej, czyli chcesz mi powiedzieć, że poza narzędziem dla projektów, które tutaj jest oferowane dla community, to jest to też takie narzędzie dla grupy kolegów z Discorda na przykład, czy zamkniętych grupek VC, które są w stanie współpracować dzięki wam.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. I to właśnie na stronie mamy określone jako gildię, nie? Bo to też no, ludzie pytają, o co chodzi, czy to jest w ogóle jakaś gra, tak, macie jakieś gildie? Nie, nie, absolutnie nie. To po prostu chodzi o to, że możecie się formować w takie specjalne grupy i na przykład jako gildię będziecie mogli też sobie tam jakąś alokację lepszą wyrwać na przykład, nie, jakby, wiesz, tych opcji jest tam dosyć dużo i to będziemy teraz z czasem odkrywać i jakby bardziej precyzować jeszcze, nie?
Okej, no to to również jest jakby ciekawy ten, bo z perspektywy znowu projektu, jak przychodzą jakieś VC takie Discordowe i tak dalej, no to często ciężko jest zweryfikować zamkniętą grupę Discordową, a tutaj wy możecie być jakimś weryfikatorem dla projektu, że jednak dane community jest ciekawe, a oni mogą sobie bezpieczniej powiedzmy zainwestować, nie? To też jest duży plus. Także no to brzmi ciekawie. To jakbyś jeszcze opowiedział tutaj widzom na temat Mystra NFT Premium Passa? Co on daje, po co on w ogóle jest, jakie są właśnie utility tego NFT-ka, ile on kosztuje i o co z nim chodzi dokładnie?
Znaczy generalnie chodzi o to, że, bo wiesz, ludzie tak kojarzą, że NFT to tam jakieś tylko tokeny, które są właściwie nic nie warte, a tu chodzi o to, że to jest taka wejściówka do pełnej funkcjonalności naszej platformy, nie? Czyli ten Premium Pass, on daje Ci, tak jak już wspomniałem wcześniej, opcję korzystania z totalnie wszystkich tych tooli, które tam, tych różnych modułów, które mamy na naszej platformie. I generalnie tak, jak chodzi o możliwość kupna, bo też już ludzie się o to pytają, też w niedługim czasie, no nie jestem w stanie w tym momencie jeszcze dokładnej daty podać, ale to jest naprawdę już blisko. Będziemy ruszać tutaj ze sprzedażą tej pierwszej rundy, to jest tak zwany public sale i tam będzie na sprzedaż 1500 tych premium passów i na ten moment to jest po cenie $50 za taki premium pass. Generalnie są planowane 4 rundy i tam oczywiście cena wraz z rundą będzie rosła i ilość tokenów, czyli ilość tych premium passów, które można podczas tej rundy zdobyć, też będzie rosła, ale co jest ważne tutaj, co pragnę, o czym tu chciałem teraz wspomnieć, to że ta ilość tych premium passów jest stała, to jest tam około 44 tysiące tokenów i nie będzie więcej. Więc jakby to jest tutaj limitowane, czyli zakładamy, że będzie te 44 tysiące takich aktywnych użytkowników, którzy mogą tutaj na tej platformie działać, budować, mogą korzystać z tego i mogą się tutaj łączyć.
I generalnie też ludzie pytali, czy już jest token Mystra, bo jak sobie zobaczymy na stronę, to tu jest wszystko podane, jak chodzi o tą tokenomię, jest podane w tokenie Mystra, ale jest to zrobione po to, że ten Premium Pass, on będzie wymienialny na 5000 tokenów Mystra, nie? Jest to zrobione po to, żeby po prostu ten token, ten Premium Pass był płynny, nie? Czyli na przykład zamiast przesyłać tutaj ten Premium Pass w jakiś sposób, bo to jest tak, że będziesz tworzył sobie te Premium Passy multichainowo, czyli możesz na przykład sobie jakby wymintować, tak, stworzyć tego Premium Passa na przykład na sieci Casper, czy na Ethereum, czy na BSC i tak dalej. To jest wtedy ważne, nie? Bo możemy sprawdzić po prostu, czy twój portfel na jakiejkolwiek sieci ma tego Premium Passa, czy nie. Token Mystra powstanie właśnie po to, żeby można było w takiej płynnej formie no, dać taką po prostu płynność temu i tak jak powiedziałem, będzie ten Premium Pass zmieniany na 5000 tokenów, no i też w drugą stronę, czyli mając 5000 tokenów, można stworzyć taki Premium Pass, nie? Czyli generalnie zniszczymy ten Premium Pass, żeby mieć 5000 tokenów, no i możemy to zrobić w drugą stronę, tak? Niszczymy te tokeny, żeby mieć Premium Pass, czyli to nie jest tak, że jakoś rozwadniamy tutaj ilość tego tokena, tylko po prostu zamieniamy to z jednej formy w drugą. Czyli tak jak powiedziałem, jest to limitowane 43 900 tych tokenów generalnie, ale te wszystkie szczegóły tokenomii są też na stronie tutaj dostępne, to możecie zobaczyć.
Okej, tylko tak zapytam, czyli chcesz powiedzieć, że jeden Premium Pass to jest 5000 tokenów i to jest sztywne ustalenie i okej, i max supply tutaj tokenów NFT oraz tokenów Mystra również jest sztywne.
Tak jest, to jest trudne. Tak jest.
Dobra, a planujecie tutaj jakieś kampanie właśnie dla userów na social mediach, żeby mogli tutaj, wiecie, zaobserwować was i tak dalej?
Tak, wiesz, my generalnie właśnie zachęcamy, żeby teraz nas zaobserwować, szczególnie na Twitterze, no bo teraz będzie dużo tych ważnych informacji, takich update'ów wychodziło, także lepiej być tutaj up to date. Jest też opcja, żeby zapisać się do newslettera, gdzie też jak gdyby można już wcześniej krótko powiedzmy przed innymi dostać jakąś tam informację, także tego Was też zachęcamy, żeby tam się zapisać. To oczywiście za darmo, tak, to nie jest tak, że będziemy jakieś spamy wysyłać, bo też tak ludzie czasami myślą, ale nie, absolutnie nie. Po prostu chodzi o kwestię taką czysto informacyjną tylko, także jak ktoś jest zainteresowany, no to polecam, żeby to zrobić.
Okej. Każdy lubi airdropy, tutaj fajnie, więc mamy tak, narrację mocną CommunityFi, która bardzo fajnie ostatnio, powiedzmy, wystrzeliła, kiedyś w ogóle nawet nie istniała, jest to dość nowa narracja, ale również fajna, fajna narracja na Hossę. Mamy tutaj właśnie mocną adopcję, czyli userów z Web2, którzy mogą wejść. Mamy tutaj przede wszystkim świetne narzędzie, które no, jeżeli to będzie działać i tutaj chętnie bym przetestował waszą platformę, więc czekam na nią, bo tak jak mówię, z perspektywy projektu, czy tutaj ten, naprawdę to daje duże utility I tak jak powstało Galaxy, no to dla wielu projektów NFT i tak dalej, to w ogóle zbudowało im utility, że ich projekt nagle w ogóle ożył, bo w sumie uznali, że oni mogą coś robić, bo do niedawna to oni umieli robić głosowania na Discordzie i to wszystko, a nagle tutaj jakieś fajne misje, a wy dostarczacie zdecydowanie więcej i przede wszystkim weryfikacja on-chain, tak?
Jest.
Więc to.
Tak jest, to też jest to, no właśnie, bo też trzeba o tym pamiętać, że zgodnie to jest z tymi regulacjami MiCA, które będą wchodziły w przyszłym roku, jeżeli chcesz inwestować na takich launchpadach, no to trzeba będzie przejść KYC, tak? Ale znowu my nie mamy zamiaru zbierać żadnych danych, więc dostarczymy to w formie on-chainowej, czyli po prostu każdy zrobi takie self-verification, ale to jest tylko po to, że tak będą już tutaj chciały od nas te wchodzące regulacje, więc musimy się tego trzymać i nie zaskoczy nas to po prostu. Już wiemy.
Okej, czyli tutaj współpracujecie z regulacjami, w sensie, żeby wszystko było uregulowane jak najbardziej w porządku.
Patrzymy w przód już od razu.
Okej, to najważniejsze. No i co, mocny team? Możesz coś o zespole jeszcze opowiedzieć?
No, myślę, że tak, jak na stronie byś tutaj pokazał, to generalnie jest tutaj nas pięciu takich core co-founderów. Każdy z nas ma tutaj taki background w ogóle z innej dziedziny, tak? Mamy tutaj wysoko wykwalifikowanych programistów, też z ogromnym doświadczeniem. Na przykład nasz CEO Kamil też ma tutaj ponad 20-letnie doświadczenie, już budował naprawdę poważne projekty. Oczywiście teraz może o każdym tam nie będę mówił, bo tam tych ludzi jest dosyć dużo, jak widzicie, ale generalnie mamy tutaj osoby z każdej takiej dziedziny, czyli tak jak powiedziałem, programistów, community managerów, project managera, tak, business developera. Mamy też tutaj UX, UI designera, czyli generalnie mamy po prostu cały taki set potrzebny do tego, żeby można było rozwijać projekt, nie? Więc jakby ludzi technicznych, ludzi od zarządzania, ludzi od pokazywania tego, więc tutaj myślę, że jest to dosyć mocna strona projektu, no bo prawda jest taka, że tutaj właśnie dużą wartością są ludzie w takich projektach, nie? Więc jakby nie zabraknie z żadnej strony tutaj umiejętności.
Świetnie. Świetnie, tak. Jak najbardziej tutaj właśnie na ekranie Wam wszystko pokażę. Linki oczywiście do projektu zostawiam Wam w opisie. No moim zdaniem projekt tutaj wygląda ciekawy, na pewno warty uwagi. 2700 follow na moment tutaj nagrywania. Publikacja pewnie będzie trochę, trochę później. Ale tak jak mówię, myślę, że warto obserwować i tutaj jak Radek wspominał o kampaniach różnych, więc no, tak jak mówię, nie chcę nic zdradzać, ale myślę, że warto tutaj zaglądnąć. Także co?
To ja tak jeszcze raz może przypomnę, za kilka tygodni będzie testowanie, także do tego Was zachęcamy i Myślę, że warto.
Okej, czyli alfa, nie alfa.
Na razie.
<laughs> Mikołaj przyjdzie pod choinkę może. Świetnie, także bardzo Ci tutaj dziękuję za rozmowę. Tak jak powiedziałem, wszystkie przydatne linki będą w opisie, również z opisem projektu. Mam nadzieję, że tutaj taka rozmowa Wam się podobała. Gdybyście mieli jakieś pytania, no to jak najbardziej na Waszym Telegramie pewnie da się Ciebie złapać i pisać.
Tak jest, oczywiście. Także tak jak mówiliśmy, zachęcam tutaj do followowania nas na Twitterze czy na Xie teraz właściwie też mamy Discorda, mamy Telegrama, mamy newsletter, także można się z nami skontaktować i być na bieżąco, bo teraz właśnie jest ten moment, że będziemy startować z tym wszystkim. Także tych ogłoszeń będzie dużo w krótkim czasie, tak można powiedzieć.
Okej, to świetnie. Mamy to i dziękuję Ci tutaj za rozmowę.
Dzięki Ci bardzo za rozmowę. Pozdrawiam.